Jakby mi 2 lata temu ktoś powiedział, że będę na co dzień dostawała tyle komplementów i tyle pytań, co ja zrobiłam z moimi włosami, że tak ładnie wyglądają, ja bym nie uwierzyła, bo moje włosy były moim kompleksem i to dużym, więc dzisiaj odpowiadając na Wasze pytania, przychodzę z moimi radami i nawykami, które sprawiły, że moje włosy są w naprawdę fajnej, zdrowej kondycji. Jak na złość mam je dzisiaj trochę odgniecione, bo byłam cały dzień w koku, ale są to moje włosy po myciu bez użycia prostownicy. Zawsze miałam wielki puch, a teraz one są o wiele bardziej wygładzone. Oczywiście pokażę Wam, jakie produkty używam, ale też chciałabym powiedzieć o tych nawykach, bo to nie jest kwestia produktów. Aktualnie jestem na takim etapie, że nieważne czego użyję do tych włosów, to one raczej będą wyglądać praktycznie tak jak dzisiaj. Jest to po prostu kwestia ich kondycji, ich zdrowia i odżywienia, a niekoniecznie produktów zewnętrznych, które akurat użyłam. Więc zapraszam Was do oglądania. Chciałabym od razu przejść do nawyków, niekoniecznie chcę jakoś bardzo się rozpowiadać o tym, jak się u mnie to z pielęgnacją zaczęło, bo po prostu w dużym skrócie zakupiłam sobie któregoś dnia randomowo na poprawę humoru, poszłam do Rossmanna i kupiłam sobie odżywki z Only Bio. Bardzo pomocne na początku tej przygody z pielęgnacją włosów było dla mnie to, że wiedziałam, która odżywka jest proteinowa, humektantowa i która jest emolientowa. Dosłownie minimum wiedzy na temat tych trzech składników sobie dostarczyłam z internetu i pobrałam sobie aplikację, którą na samym początku mogę Wam bardzo polecić, czyli plan mycia z Only Bio, bo teraz absolutnie nie korzystam z planu, wszystko robię orientacyjnie, ale z punktu widzenia osoby, która jest totalnie zielona, to ta aplikacja i ogólnie te odżywki z Only Bio bardzo mi pomogły właśnie ogarnąć, co jest 5 plus, co moje włosy lubią najbardziej, czy proteiny, czy humektanty, czy emolienty. Jeżeli chodzi o porowatość swoich włosów, to też, wiecie, na początku dla mnie też było ciężkie, żeby zrozumieć, o co chodzi z tą porowatością, ale zakupcie sobie te trzy odżywki. Jakiekolwiek proteinową, emolientową, humektantową, przetestujcie sobie, jak one się zachowują, wasze włosy po jakiej odżywce i poczytajcie sobie o tym, jaką porowatość włosów wy posiadacie. Z tego co pamiętam, to na aplikacji Only Bio, którą Wam tutaj polecam, jest również właśnie test na porowatość włosów. I warto też zaznaczyć, że ja nigdy nie dbałam o włosy, bo zdarzało mi się nawet nie używać jakiejkolwiek odżywki. Po prostu myłam włosy szamponem, chodziłam spać w mokrych włosach. Ale na szczęście odkryłam nawyki, które mnie uratowały i teraz właśnie Wam o nich opowiem. Po pierwsze zacznijmy standardowo od tych najprostszych, takich najbardziej banalnych nawyków, które po prostu chcę, żeby były powiedziane tutaj na głos. Nie używam prostownicy ani lokówki więcej niż, nie wiem, 2 razy w miesiącu. Zdrowa pielęgnacja włosów, to też zależy od natury Waszego włosa, ale zobaczcie, ja coś takiego jestem w stanie wydobyć tylko i wyłącznie dzięki zdrowej kondycji włosów i odpowiedniemu suszeniu włosów. Ja do suszenia używam po prostu szczotkę I susząc włosy przejeżdżam sobie, rozczesuję je jednocześnie tutaj sobie susząc. I to sprawia, że ja mam tak wygładzone włosy i nie ma tutaj ani grama prostownicy. Oczywiście zawsze te włosy przed rozczesywaniem, przed suszeniem albo ewentualnie prostowaniem czy kręceniem są zabezpieczone olejkiem. Olejek taki mam jeden swój bardzo fajny, sprawdzony, który Wam na końcu filmu pokażę. Jeżeli jesteście uzależnieni od kręcenia albo od prostowania, bo ja też kiedyś w liceum zawsze musiałam mieć wyprostowane, to przetestujcie sobie tą metodę właśnie z po prostu suszeniem na szczotkę. Jeżeli ja chcę mieć loki, a lubię loki posiadać, to zakupiłam sobie ten taki wałek nocny, który po prostu sobie czasami wieczorami związuję i rano po prostu budzę się z lokami. Na TikToku macie mnóstwo tutoriali. Odnośnie nieużywania temperatury, to ja zawsze byłam przekonana, że suszenie włosów nie jest dla nich dobre. A okazuje się z mojej wiedzy, którą posiadam, że jest troszeczkę na odwrót, czyli że włosy raczej nie powinny samoistnie schnąć i podsuszenie tych włosów nie jest aż tak dla nich niszczące. Szczególnie jeżeli nie macie najmocniejszego gorącego nawiewu, tylko na przykład ten średni. Ja i tak nie korzystam z tego średniego nawiewu, tylko zawsze wybieram ten najcieplejszy, to be honest. Zazwyczaj robię tak, że myję sobie włosy, zawijam je w bawełniany turban, on to jest totalny game changer i trzymam maksymalnie 10 minut ten turban, po czym właśnie suszę sobie włosy. Czasami faktycznie zdarza mi się, że chodzę w mokrych, wilgotnych, bo nie lubię suszyć tych włosów od razu, kiedy one jeszcze są mocno wilgotne, ale jak one lekko podeschną, to wtedy ja je jeszcze tą suszarką dosuszam. No i właśnie robię to prostowanie na szczotkę, plus oczywiście mam zabezpieczone włosy olejkiem. Tak samo spanie w mokrych włosach. Nie śpimy w mokrych włosach. Słuchajcie, włosy, kiedy są mokre, nawet jeżeli używacie odżywkę, nawet jeżeli użyliście olejek, one są bardzo podatne na zniszczenia, więc mokrych włosów nie powinniśmy w ogóle rozczesywać, dopóki nie chociaż trochę nie podeschną. Nie powinniśmy w nich zasypiać, ocierać o nie, nic z tych rzeczy. Jeżeli nie śpimy w mokrych włosach, to również nie śpimy w rozpuszczonych włosach. Ja od kiedy zaczęłam spać w warkoczu i praktykuję to już naprawdę bardzo długi czas, zauważyłam, że one, no to też wpłynęło bardzo pozytywnie na stan ich po prostu zniszczenia, czyli po prostu są mniej zniszczone. Nie ma opcji, że ja zasnę w czymś innym niż w warkoczu. W ogóle trzeba mieć świadomość, że tak naprawdę chodzenie cały czas też w rozpuszczonych włosach lub w jakichś drastycznie mocno spiętych fryzurach nie jest dla nich dobre, bo włosy, kiedy są rozpuszczone czy mocno jakoś spięte, są właśnie podatne na jakieś mechaniczne zniszczenia. I powiem Wam, że ogólnie przygotowując się do tego filmu, pamiętam, że rok temu miałam o wiele większą fazę na włosomaniactwo. Teraz już nie robię aż tak dużo rzeczy, które robiłam kiedyś. Potrafiłam właśnie pić pokrzywę, która jest bardzo dobra na włosy, więc jeżeli Wam zależy, to herbatki z pokrzywy super, poczytajcie sobie o tym. Używałam bardzo dużo wcierek do włosów, bardzo często robiłam olejowanie. Teraz aż tak bardzo o to nie dbam, a moje <laughs> włosy wyglądają lepiej niż wyglądały wtedy.
I oczywiście pielęgnacja jest ogromnie ważna, ale zmieniła się jedna rzecz od tamtego czasu. Mój sposób jedzenia, moja dieta. I ja tutaj na ten temat mogłabym gadać i gadać i nawijać. I zresztą w każdym filmie takim pogadankowym, o czymkolwiek ja nie mówię, to zawsze <laughs> pojawia się segment picia wody, diety oraz ruchu. I tak samo, moi drodzy, tyczy się to włosów. Słuchajcie, od kiedy zaczęłam właśnie jeść dużo warzyw, kiedyś tak dużo warzyw nie jadłam, naprawdę. Teraz jem bardzo dużo warzyw, bardzo dużo wartościowych tłuszczów. To też mi myślę, że bardzo pomogło, jeżeli chodzi o włosy. Awokado, masło migdałowe, suplementacja omega-3, tran. No i do tego te warzywa. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, że nie wiem, najbardziej zauważyłam różnicę po tym, jak zaczęłam jeść dużą ilość szpinaku czy marchewki, ale <laughs> prawda jest taka, myślę, że nie ma warzywa, które by nie wpływało pozytywnie na kondycję Waszych włosów. Jeżeli ogólnie bardziej interesuje Was moja dieta, no to zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, bo tutaj bardzo dużo tego, co jem w ciągu dnia, pokazuję. Plus odsyłam Was na Instagrama, gdzie bardzo często dodaję cyklicznie moje dni jedzenia. Dlatego jak ktoś się mnie pyta, czego użyłam dzisiaj na włosy, to jak wygląda moje ciało, moja skóra, moje włosy jest konsekwencją wyborów żywieniowych i nawyków, które ja podejmuję w ciągu dnia. Więc mogę Wam polecić odżywki, zaraz to zrobię, mogę Wam polecić olejki, <laughs> ale ogólny nasz styl życia, nasze wybory to jest najważniejsze i chciałabym, żebyście mieli to na uwadze, że to jest po prostu kwintesencja naszego zdrowia, stanu nie tylko naszych organów wewnątrz, ale również właśnie piękna zewnętrznego. Naprawdę nie musicie, dziewczyny, teraz iść do Rossmanna i wydawać milion złotych na dobre kosmetyki do włosów. Jeżeli chcecie, to śmiało, ale najpierw dieta, sen, woda i ruch. Jeżeli chodzi jeszcze o ostatnie nawyki, które ja praktykuję, więc o nich powiem, bo wszystko mówię przez pryzmat tego, jak ja dbam o włosy i pewnie tych nawyków zdrowych dla włosów jest milion różnych innych, no ale po pierwsze nie jestem ekspertem, po drugie to nie jest kanał o włosach, a po trzecie, no mówię o tym, co po prostu mi dało efekty, co mi się sprawdza. Olejowanie. Olejowanie to jest raczej coś, co każdy z nas już słyszał. Ja nakładam zwykły olej rzepakowy na włosy, dosłownie taki, jaki olej mam w domu, to po prostu go używam. Szczerze mówiąc, bardzo długo już nie olejowałam włosów. Naprawdę bardzo długo, więc to jest kolejny <laughs> przykład na to, że kondycja moich włosów nie jest zależna tylko o to, co na nie nakładam, tylko też o to, jak jem i co robię w ciągu dnia. Ale olejowanie to jest punkt, który w tych nawykach powinien się znaleźć. A Wam, słuchajcie, tylko podrzucam temat. Jeżeli ktoś z Was totalnie nie wie, jak olejować włosy, to słuchajcie, tutaj nie chcę, żeby to był film instruktażowy, bo ja też boję się, że zaraz coś pomylę albo źle powiem, ale polecam Wam kanał, gdzie znajdziecie po prostu wszystko, co o włosach potrzebujecie, a jestem pewna, że jak wpiszecie na TikToku albo na YouTubie olejowanie włosów krok po kroku, jak to robić, to znajdziecie o wiele więcej rzetelnych osób, włosomaniaczek, które Wam to wszystko jasno wyjaśnią. Na stan naszej skóry głowy oraz na porost włosów używam standardowo wcierki, tak jak ostatnio Wam mówiłam w filmie z Glow Up Planem, do którego Was odsyłam, bo to też jest fajny film w podobnych klimatach.
Chcę wrócić do używania wcierki, no i tak też zrobiłam. Gdzie ona jest? O, jest bardzo blisko. Wcierka z Anwen Grow Me Tender. Bardzo polecam, bardzo lubię. Tylko jeżeli macie jakieś problemy skórne, macie wrażliwą skórę głowy, to pamiętajcie, żeby uważać, bo jest to naprawdę bardzo mocna wcierka. Ja żadnych problemów nie posiadam, więc ją używam. To już myślę, że jest to na spokojnie trzecie, czwarte opakowanie. No i do tego taki masażer. Masaż skóry głowy jest bardzo ważną rzeczą, o której też nie powinniśmy zapominać. Nie chcę mówić, że to było tak, że ja zaczęłam jeść zdrowo i moje włosy zaczęły lepiej wyglądać, no bo faktycznie gdzieś tam ta pielęgnacja bardzo mocno mi pomogła też odbudować moje włosy, które były bardzo zniszczone przez wcześniejszy brak pielęgnacji. Ale jak już sobie ogarnęłam podstawy pielęgnacji, tak jak po prostu używanie odżywek, świadomość, że to nie powinna być jedna odżywka, tylko trochę więcej różnorodności, żeby to były chociaż te emolienty, humektanty i proteiny. I chociażby to spanie w warkoczu, nieużywanie ciepła i zabezpieczanie końcówek. I to już jest coś, co naprawdę przynosi fajny efekt w połączeniu ze zdrową dietą i zdrowym stylem życia. Kolejnym nawykiem jest mycie metodą MOO. Mamy dwie metody, OMO oraz MOO, czyli OMO to jest odżywka, mycie, odżywka, a MOO to jest mycie, odżywka, odżywka. Ostatnio stosuję MOO i nie zawsze używam dwóch odżywek. Bardzo często ostatnio w pośpiechu po prostu stosuję jedną odżywkę. Lecę do łazienki przynieść produkty. Zaznaczam, że jako osoba działająca w internecie 90% kosmetyków do włosów, które posiadam, są prezentami od marek. Nie muszę ich polecać, więc nie jest to żadna współpraca ani nic. To są faktycznie produkty, które ja używam, nie muszę ich tutaj pokazywać, ale to, że je dostaję, wpływa też na ilość kosmetyków, które posiadam. Ja totalnie rozumiem, że nie każdy ma budżet, żeby wydawać na nie wiadomo jak dużo odżywek. Uważam, że 3 odżywki w zupełności Wam wystarczą, do 20 zł nawet, ale ja Wam po prostu pokażę to, co ja cyklicznie używam. Mam zarąbisty przykład, żeby Wam zobrazować, czego moim zdaniem tak naprawdę potrzebujecie, jeżeli chodzi o temat odżywek. Takich podstaw podstaw ja muszę mieć 3 odżywki i każda z nich musi być napisana, czy to jest proteinowa, emolientowa czy humektantowa, bo mi z takimi odżywkami po prostu żyje się lepiej. I ja aktualnie nie posiadam żadnego planu mycia, ja po prostu raz użyję sobie proteinową, więc wtedy pamiętam, żeby użyć humektantową, potem żeby użyć emolientową. W zależności od waszego typu włosów, od waszej porowatości włosów, będziecie potrzebować czegoś więcej, czegoś mniej. Już teraz się sama pogubiłam, czy moje włosy bardziej wolą proteiny, czy humektanty, czy emolienty, bo szczerze <laughs> mówiąc, czegokolwiek nie użyję, to one naprawdę wyglądają no praktycznie tak jak dzisiaj. Jeżeli mam sobie kupować jakieś 3 odżywki, to lubię sobie właśnie kupować z jednej serii. Jeżeli chodzi o to z Anwen, to jestem zakochana. To już moim zdaniem nie jest niska półka cenowa, tylko dla mnie to już jest taka średnia, Tak samo na promce kupiłam sobie te z Happy Pech, również w Rossmannie. I zobaczcie, kolejny przykład, że kupiłam sobie emolientową, humektantową i proteinową. Ta humektantowa, jeżeli mam już tak Wam stricte coś polecać, uważam, że jest jedną z lepszych humektantowych, jakie posiadałam, ale z tej samej serii, jeżeli chodzi o proteinową i emolientową, to aż tak bardzo nie skradły one mojego serca. No, ale te z Anwen sztos. Tego jeszcze lubię sobie dołożyć jakieś maski i maski, a w zasadzie nie wiem, czy dobrze mówię, że maski, ale są to odżywki. Mogę Wam po prostu polecić te z Garniera z Fructis. Wszystkie z nich są dopiero przeze mnie zaczęte, każda maksymalnie 2-3 razy była użyta. Są zarąbiste, ale wiecie, jakby nie wykończyłam ich do końca, więc no wątpię, że coś się zmieni w mojej ocenie, ale po prostu chcę, żebyście mieli na uwadze to, że mam je od niedawna. No i one akurat były jako paczki PR-owe od Garniera. Chodzi o Garniera, to naprawdę ich produkty do włosów bardzo, bardzo lubię. Widzicie, tutaj już nie mamy tego opisanego, więc ja już na przykład tutaj się gubię i je traktuję bardziej tak dorywczo, dodatkowo, ale tą podstawę, gdzie na <laughs> opakowaniu jest stricte napisane po prostu proteinowa, emolientowa albo humektantowa, ja muszę mieć. Z takich dodatkowych rzeczy, które ja lubię nakładać na włosy cyklicznie, to jest galaretka laminacyjna. Laminacja to jest po prostu mocne wygładzenie włosów i ona jest świetna. Ja nigdy nie miałam lepszej galaretki do włosów, do laminacji. To działa jak zwykła odżywka, maska, nakładacie to na 10-15 minut, ja nawet czasami na 20 nakładam i stosujecie raz do dwóch w tygodniu i po prostu <laughs> efekt jest cudowny. Jak mi zależy mieć ładne, piękne włosy, mam coś ważnego, to to używam. Przejdźmy do szamponów. Tutaj też jest ważne to, żeby posiadać jakąkolwiek wiedzę na temat mycia włosów, czyli po prostu, że bierzemy niewielką ilość szamponu, spieniamy w dłoniach i myjemy tylko i wyłącznie skórę głowy, jej nasadę. Nie przejeżdżamy tym szamponem po całej długości włosów. No mi się to wydaje już taka bardzo mocna podstawa podstaw. Ja myję podwójnie, czyli nakładam szampon, spłukuję, nakładam szampon, spłukuję, żeby dokładnie domyć skórę głowy. Jeżeli chodzi o szampony, to aktualnie korzystam z tego z Garniera. Szampon u mnie nie zauważyłam jakichś dużych różnic u mnie w zależności od tego, jakiego szamponu używam, więc po prostu jako influencerka co dostanę, to używam i ten z Garniera mi się naprawdę spoko sprawdza, ale jeżeli miałabym szczerze powiedzieć, jaką firmę najbardziej lubię do pielęgnacji włosów i szampony po prostu z tej firmy to jest hit, to są szampony od L'Oreala. I mój szampon od L'Oreala każdy zawsze na końcu wygląda w ten sposób, bo one są, tu jeszcze coś jeszcze jest, ale one są wyeksploatowane, zużywane po prostu zawsze do samego końca i są zarąbiste. Nie mam już ich tutaj, bo cyklicznie wyrzucam wszystkie puste opakowania, ale gdzieś tam tutaj postaram Wam się wkleić szampony, które miałam z L'Oreala, które są świetne. Domyślam się, że to są już ceny troszeczkę wyższe niż inne szampony. L'Oreal ma też serię, które ja bardzo lubię, ale na przykład tutaj z L'Oreal Elseve ta seria Bond Repair, seria Absolute Repair Molecular. I powiem Wam, że ta seria to właśnie od tego szamponu, jeżeli szukacie jakichś takich już bardziej pro kosmetyków, to ona była świetna i ona na moje włosy miała Cudowny wpływ. Odpalam sobie pytania, które mi zadaliście na Instagramie, na większość z nich odpowiedziałam w trakcie tego filmu. Jak często myjesz włosy? Ja włosy myję codziennie, a jeżeli mi się nie chce, to co drugi dzień, bo wtedy czuję, że wydobyję ich potencjał. Ja na przykład, jeżeli jutro bym już nie umyła tych włosów, to one by może nie były jakieś mega przytłuszczone, ale by nie wyglądały tak ładnie, jak wyglądają teraz, bo śpię w tym warkoczu, one są odgniecone, tu już mi trochę odstają, ja tego nie lubię, lubię, jak one są wygładzone. Ile czasu zajęło Ci to, aby dojść do takich śniących, gładkich, niepuszących się włosów? Wydaje mi się, że takie efekty po pielęgnacji widziałam bardzo szybko, a takie efekty niekoniecznie od masek, ale od samoistnej, zdrowej kondycji włosa, no to już po jakimś czasie, tak? Ale to też mocno, mocno wpłynęła właśnie na mnie ta dieta taka bogata w zdrowe tłuszcze, w odpowiednią ilość błonnika, minerałów i witamin z warzyw. Co mi najbardziej pomogło? Nie jestem w stanie wybrać jednej rzeczy, jednego produktu, który mi najbardziej pomógł. Pomogła mi świadomość tych trzech składników, emolientów, humektantów i protein i pomogły mi bardzo nawyki, o których Wam powiedziałam i potem zauważyłam największą różnicę. Na sam koniec dzielę się moimi farbami do włosów, bo to jest zawsze mnóstwo pytań, czym ja farbuję włosy. Wstawię screeny farb, które używam. Ostatnio używałam tej i to było, słuchajcie, bardzo dawno. To było w grudniu. I ja od grudnia nie farbowałam włosów, więc to nie jest tak, że ja muszę je farbować. Bo jak widzicie, nie mam jakiegoś odrostu. One już tak trochę mocno oscylują z moim naturalnym kolorem, który się jakoś tak przyciemnił, bo ja z natury byłam taką dosyć ciemną blondynką, a teraz jestem brunetką. Ja nie wiem, jak to się wydarzyło. Moi drodzy, ja czuję, że od siebie osobiście wyczerpałam temat. Jeżeli jest coś jeszcze, co uważacie, że powinnam poruszyć, to zadajcie pytanie śmiało w komentarzu. No i słuchajcie, widzimy się już niedługo. Zostańcie ze mną tutaj na dłużej, wpadajcie na Instagrama. Życzę Wam po prostu wspaniałego tygodnia, dnia, nocy, w ogóle wspaniałego <laughs> życia. Buziaczki.